Cześć! Dzisiaj postanowiliśmy nagrać krótki film na temat butów.
Pierwszy taki.
Spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, jaki powinien być idealny but trekkingowy i nie tylko trekkingowy.
To pierwsze wideo tego typu nasze, więc trochę się stresuję. Stresujesz się?
Jak zawsze.
Buty na stół.
Co by na to powiedzieli nasi rodzice?
Nie, trochę bez sensu. E, na szczęście w przebitkach zobaczycie pełnoprawny test.
Punkt pierwszy. Rozmiar i waga. Pomijając fakt, że tego typu buty powinny pasować w średniej grubości skarpetce, lepiej, żeby były na styk, a nie za duże, ponieważ tego typu buty szybko się rozbijają. To zwróćmy także uwagę na wagę butów. Na okres wiosna, lato, jesień buty nie powinny być zbyt ciężkie. Uwaga. Te nasze są wręcz lekkie, ważą tylko sześćset pięćdziesiąt gramów. Stopa się nie męczy tak bardzo niż w butach zimowych. Ponadto ma to sens, gdy buty stosujemy na miasto, bo dzięki niskiej wadze buty typowo trekkingowe możemy używać śmiało jako hikingowe czy miejskie. I naszym zdaniem to jest plus. Sprawdziliśmy to na przykład dwa tygodnie temu, byliśmy w tych butach w Toruniu. Wiadomo, w Toruniu powierzchnia wielu ulic nie jest prosta, jest tam dużo kocich łbów i te buty świetnie się sprawdziły.
Punkt drugi. E, pokrycie i oddychalność. Skóra czy tworzywo? To tak jak mm, jajko czy kura.
Oto jest pytanie.
Oczywiście w tym przypadku odpowiedź jest prosta. Skóra była szybciej i naszym zdaniem jest lepsza niż tworzywa, zwłaszcza kiedy mówimy o bucie z jednego płata skóry, kiedy cholewka jest z jednego płata skóry. Poza tym skóra daje większą odporność na uszkodzenia mechaniczne, współgra ze stopą biologicznie. Oddychalność jest bardzo ważna, zwłaszcza gdy mamy ochotę ściągnąć buty, na przykład w schronisku, czy tak jak my <laughs> często w pociągu, czy w polskim busie.
<laughs> Zwłaszcza dla otoczenia.
Tak, i nie eksterminować współpasażerów. Więc producent tych butów akurat stwierdza, że do piętnastu stopni buta, but jest w stanie wytrzymać, a noga się nie spocić.
To dużo i uczciwie daje nam większość, przez większą część roku komfort, tak? Jeśli mówimy o butach wiosenno-letnio-jesiennych. Zdecydowanie lepiej dla stopy, gdy wnętrze również jest wyściełane skórą. I duża część butów skórzanych ma nieco mniejsze parametry oddychalności niż właśnie mieszanki kordury, nylonu i tak dalej. Natomiast dużo lepiej odprowadza wodę, czy też nie nasiąka wodą. No właśnie, co z wodą?
Punkt trzeci. Wodoodporność. Umówmy się, że wodoodporność to standard w butach, które mają Wam służyć uniwersalnie. W tym przypadku jest tutaj membrana i Gore-Tex, co powinno załatwić i załatwia sprawę.
Mam iść do wanny z nimi?
Możesz.
Dalej.
<laughs> Język połączony z skórzaną błoną daje szansę, że nie wleje Wam się woda, nawet y, większej kałuży, i nie wpadnie do skarpetek roztopiony śnieg. Aczkolwiek bez prawidłowej impregnacji buty skórzane są w stanie po sezonie dwóch nasiąknąć głównie w strefach zgięć, czyli tutaj i największych tarć, czyli tutaj. Buty z tworzyw mają zazwyczaj klejone lub szyte obitki w tym miejscu, z czym yy, mam raczej złe wspomnienia. Niektóre firmy stosują skórę olejowaną, dzięki której wodoodporność butów jest dość długa. Szukajcie parametrów powyżej pięciu tysięcy słupa wody lub po prostu zapytajcie o nie. Ale jeśli wiecie, że nie będziecie w tych butach chodzić wśród, wzdłuż potoków, e, czy też e, podczas jakiejś ogromnej ulewy,
Ulew po mieście, czy po prostu w głębokim śniegu.
to nie kupujcie butów z membraną. Po co?
Podeszwa to cichy bohater albo antybohater każdego buta. Przede wszystkim w tym przypadku mamy Vibram, czyli numer jeden, najsłynniejszą podeszwę świata, producent z Włoch. Natomiast weźmy pod uwagę, że mamy cztery skale twardości podeszwy. O ile A to but, który można zgiąć praktycznie jak harmonijka, takie ma miękkie podeszwy. O ile D to but absolutnie twardy, prawie jak żelazko, bardziej, no trezety na przykład, to polecamy B i C lub ewentualnie A, B.
Kiedyś takie miałeś.
Są to buty, są to podeszwy, które idealnie będą się sprawdzały, jeśli częściej będziecie chodzić po górach, to B C, jeśli częściej po mieście A B, ale te mieszanki są najbardziej uniwersalne, bo wasza stopa nie będzie się wtedy męczyć, tak jak przy podeszwie twardej, ale też nie będzie czuć każdego kamienia, konara, jak przy podeszwie miękkiej. Kiedy jest za miękka podeszwa, szybko Wam się zetrze i będziecie czuć każdy kamień czy wręcz kocie łby. Na przykład, tak jak w Toruniu na Starówce testowaliśmy but, no to wtedy by się zbyt miękka podeszwa na pewno odezwała. I te buty mają świetny profil, to znaczy są tak ekstremalnie wywinięte yy, z przodu, dzięki czemu minimalizuje to częstotliwość otarć, nie można też podczepić raków, co prawda, ale coś za coś.
Do góry.
Bieżnik powinien dość szybko odprowadzać błoto w tego typu butach. No tutaj powiedzmy, że jest to trochę minus, bo ten bieżnik różnego rodzaju błoto i też niespodzianki, które się pojawiają, no nie odprowadza tak jak powinien.
Punkt piąty. Wytrzymałość. Wielu ludzi uważa, że y, zakupione buty zawsze będą nieprzemakalne, zawsze będą takie piękne, gładkie, czyściutkie, bez żadnego zarysowania, szramki już na zawsze. Ale niestety tak nie jest. Po pierwsze, buty z zamszu już po kilku wyjściach mogą tak naprawdę się przebarwić, a buty ze skóry licowanej także stracić swój połysk. Tak naprawdę chodzi o to, by regularnie dwa razy do roku minimum trzy buty konserwować. Trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że tu też wygrywa skóra. Buty tworzywowe trochę szybciej łapią wilgoć i schną oraz szybciej puszczają gdzieś na szwach lub klejeniu.
Numer sześć. Po szóste, skupmy się na dwóch czynnikach, w zależności od użytkowania. Sznurówki oraz kostka. Bardzo ważne, a właściwie mega ważne. Sznurówki potrafią irytować, gdy się luzują często, puszczają, rozwiązują. But powinien mieć stabilizujące haczyki, właściwie to już dzisiaj norma, zwłaszcza trzy pary w górnej części języka, który to język też, idealny język, powinien być nieco asymetryczny, wtedy się nie przesuwa na zewnątrz, mnie to też wkurza. Trzymanie kostki i ścięgna Achillesa to jedna z najważniejszych czynników, jeśli chodzi o komfort
W górach.
w górach i w każdym innym terenie niż miasto.
Generalnie polecamy buty za kostkę. Są lepsze, bardziej uniwersalne, zwłaszcza kiedy macie plecak z sobą lub już jakieś obciążenie. Minimalizuje to po prostu skręcenie stawu skokowego i inne kontuzje. Czy but trzyma dobrze kostkę, można już sprawdzić w sklepie, robiąc ćwiczenie przy ścianie lub tak jak my tutaj widzicie przy drzewie. Nie powinniśmy mieć za Achillesem przestrzeni większej niż dwa palce. Wtedy coś jest nie tak i, i but tak naprawdę nie trzyma odpowiednio naszej kostki. Nie należy też za mocno ściskać buta, yy, na przykład po to, żeby się zmieścił pod nogawkę ulubionych jeansów.
Rurek na przykład.
Nie tędy droga. Podsumowując teraz po Bożemu tutaj, marka A K U to pewna firma, ponad trzydziestoletnia, włoska. Tam też produkowane są buty. No, nie jest może to kategoria takich V I P-ów outdoorowych jak Meindl czy La Sportiva, ale za to jest już dawno do przodu przed takimi znanymi markami, które tutaj możemy jedną, drugą, trzecią, czwartą wymienić, pewnie się domyślacie. I w tym przypadku właśnie ten Tribute G T X to jest taki świetny but, który można zaliczyć do uniwersalnych, trochę trekkingowych, trochę hikingowych, na trzy sezony minimum. Mam tu na myśli wiosnę, lato, jesień oraz na więcej sezonów w wykorzystaniu. Bardzo fajny, uniwersalny bucik. No i podstawowe, kardynalne jeszcze pytanie. Dla kogo są tego typu właśnie buty?
Dla takich turystów jak my, trochę Jury, Beskidy, często całodzienne zwiedzanie miast i ich zakamarków, raczej transport publiczny, nie auto. Yy, takie buty posłużą Wam przez kilka sezonów, dlatego warto w nie zainwestować te sześćset siedemset złotych. To są buty stabilne, wytrzymałe, dość lekkie. Jednak nie planujcie w, w nich wypadów w wyższe góry zimą.
Zwłaszcza zimą, głęboką zimą, nie.
Podsumowując, wystawiamy tym butom <laughs> uwaga, uwaga, cztery gwiazdki na pięć.
Tu, tu, tu. Na pięć.